No trudno, Sebastian, niewiele brakowało. W sumie trudna walka, no ale próbowałeś przełamać, robiłeś co mogłeś.
Zgadza się. Bardzo ciężka walka. Dobry, doświadczony rywal z Ukrainy. Jakby zdaję sobie z tego sprawę, że mogłem inaczej to rozegrać. I to boli najbardziej. Zmarnowanie jednak takiej szansy Mistrzostwa Świata w Polsce. Pierwszy raz w historii, no ale niestety. To jest boks.
Mówisz, że mogłeś to inaczej rozegrać. Co masz na myśli?
Dałem się wciągnąć w grę rywala. Wiedziałem, że idzie do przodu, jest silny fizycznie, dobry kondycyjnie i zajeżdża. Niestety dałem się wciągnąć i w pierwszej rundzie trochę emocje poniosły i już nie dałem rady tego wyciągnąć na swoją.
W drugiej ci sędzia jeszcze punkt odjął, prawda? Za co to było? Chodziło o ściąganie?
Z tego co pamiętam, to odjął punkt i mi, i mojemu rywalowi za trzymanie się.
Okej, chodziło o trzymanie. No, trzecia runda, no to już końcówka przy całej rundy, to już totalna wojna. Ja miałem wrażenie, że troszkę w trzeciej rundzie ci zabrakło kondycji.
No tak, zgadza się, bardzo ciężka walka, dużo musiałem pracować na nogach, rywal jednak silniejszy fizycznie, przepychał mnie i każde takie zwarcie zabierało dużo tlenu, no ale niestety.
No sprytny zawodnik, krótko mówiąc.
Zgadza się, no. Wygrał wojnę o ten styl walki.
No nic, dzięki wielkie.
Dziękuję również.